Cześć, witam Was MyApple, Krystian Kozerawski.
I Paweł Okopień w pięćdziesiątym pierwszym odcinku MyApple Daily.
Mamy dzisiaj dziewiętnastego luty. No i co, przechodzimy tym razem do podsumowania tego, co ciekawego dzieje się na blogach MyApple. No i co, najpierw, Pawle, ty zacząłeś nowy cykl y, takich dziennych swoich y, podsumowań
Tak, takich krótkich, subiektywnych komentarzy media, internet, technologia.
pod tytułem Mit, czyli technologia.
No, staram się opisywać coś, co jest na bieżąco się dzieje w świecie mediów, internetu i technologii.
Masz, prowadzisz w ogóle w Łodzi tego typu spotkania.
Znaczy, organi- prowadzę takie spotkania od dwóch lat.
Organiz- organizujesz, organizujesz. Tak.
W tej chwili mamy krótką, krótką przerwę. No a stwierdziłem, że nazwa jest dobra i można trochę o czymś innym niż tylko o samych jabłkach powiedzieć.
Mhm. Mm.
W pierwszym odcinku na przykład komentuję Volvo X dziewięćdziesiąt. W drugim już w sumie nie pamiętam, co, co było wczoraj, ale dzisiaj jest o pięćdziesięciu twarzach Greya, które okazuje się, że nie tylko ludzie się chodzą do kina, ale też się wstydzą chodzić do kina i ci piracą ten, ten film. Więc jest sukces nie dość, że kasowy, to również piracki.
<laughs> Dla tych, co się wstydzą pójść na ten film do kina. Ja nie byłem i chyba nie pójdę. Nie wstydzę się, ale specjalnie jakoś mnie nie interesuje.
No, cię nie ciągnie, mnie też raczej, nie?
Nie, jako, jakoś, jakoś specjalnie. Ale mówisz też o aferze N S A, tak?
No tak, właśnie.
Mm. Że piszesz, mówisz.
Piszę o aferze N S A w dyskach twardych.
Mhm.
Podobno. Tam także były zaszyte programy szpiegowskie.
Wszędzie jest. Ale wiesz, to, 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 to o tym doniósł Kasperski, a to jest jednak, co by nie mówić, firma rosyjska, mieszcząca się w Moskwie i ja nie wiem, czy to tam nie ma jakiś...
Kasperski rosyjski. No tak.
Nie wiem, czy Kasperski jest dysydentem, czy jest ulubieńcem Putina, ciężko mi powiedzieć. Więc mm, jednak mimo wszystko dzielimy.
Znaczy myślę, że jedni i drudzy szpiegują generalnie, więc...
No na pewno, na pewno, na bank. Jak to, to, to pod tym względem się tutaj, tutaj zupełnie nie mam jakby co do tego wątpliwości. Słuchajcie, kolejny... Yy, Kolejny wpis na blogu, tym razem mojego autorstwa, w zasadzie taka krótka informacja o tym yy, i warto, żebyście pospieszyli, bo za darmo możecie pobrać aplikację seven Minute Workout, czyli aplikację do ćwiczeń, w której możecie, że tak powiem, zadbać o sylwetkę. Tylko nie dbajcie może o tę sylwetkę tak jak ja, dotąd zadbałem o swoją, ale zacząłem korzystać.
Ale korzystasz z tej aplikacji?
Nie, już z, wiesz, z kilku takich, takich aplikacji, że na co się korzystałem i korzystam cały czas na, na YouTubie, jest tam taki tam ośmiominutowy zestaw ćwiczeń na brzuch.
No bo korzysta jest chyba na cesie, tak?
No ale w każdym razie w, w tej aplikacji seven Minute Workout macie zestaw właśnie aplikacji takich, znaczy zestaw ćwiczeń, które w sumie trwają razem z przerwami siedem minut i takich ogólnorozwojowych, ale też dodatkowo to, co jest ważne, za darmo yy, możecie pobrać dwa dodatkowe zestawy ćwiczeń, ćwiczenia yy, właśnie na, na brzuch I, ćwicze, i ćwiczenia jogi. I normalnie te dodatkowe zestawy są płatne, ale teraz, tak jak sama aplikacja, są dostępne za darmo, więc warto sobie to pobrać.
No generalnie jest parę fajnych takich aplikacji w App Store pomagających w ćwiczeniach.
Tak. Zdecydowanie. Zdecydowanie tak, ale jak widać nie mi.
Ale niestety nie, nie motywują, mimo wszystko nie motywują.
<laughs> Ja ćwiczę, ale, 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 no właśnie, właśnie, dokładnie, jakiś ten, jakiś, no, jakiś laserowy spalacz tłuszczu albo coś takiego by mi się przydało.
Powinien być jakiś paralizator, który by zmuszał do ćwiczeń.
Jak ktoś z was ma takie, takie pomysły na to, to, to ja chętnie, chętnie przeczytam w komentarzach. Słuchajcie, kolejny temat, też o którym wspominam na blogu, to pojawienie się rozszerzeń w aplikacji Dropbox, Dropbox dla iOS, pozwalających zapisywanie, na zapisywanie plików z innych programów, bezpośrednio z innych programów w, w chmurze Dropboxa. I to jest wygodne, bo ja wiele razy miałem tak, że musiałem wybrać otwórz w Dropboxie i dopiero wybrać zapisanie, a teraz po prostu wysuwam z dołu za pomocą tej charakterystycznej ikony z górną strzałką ten panel dzielenia się i rozszerzeń i wybieram zapisz w Dropboxie i to się od razu.
No się praktycznie każdy format, tak? Zapiszę.
Teoretycznie tak, fakt to jest, to jest, ja miałem trochę problemów na iPhone'ie z zapisem filmów, ale dla pewności sprawdziłem na iPadzie, na iPadzie się zapisywały, więc to jest kwestia, chyba muszę zresetować swojego iPhone'a. E, to tyle, jeśli chodzi o Dropboxa. Teraz Paweł, twój wpis, Figure one, czy tam figurę jeden, jak to woli.
No to jest kanadyjska aplikacja.
E, Instagram z ciekawymi przypadkami medycznymi.
Tak, to jest aplikacja dla lekarzy generalnie i studentów medycznych.
Ale <laughs> na przykład złamana ręka i zdjęcie, tak? Jak to działa?
No, bardziej takie hardkorowe przykłady i...
Hardkorowe rzeczy. O, to słuchajcie, fani Rotten kropka com czy innych tego typu serwisów, Orgrish czy tam coś, myślę, że coś dla was.
Znaczy, generalnie chodzi o to, żeby lekarze mieli podgląd do ciekawych przypadków medycznych i mogli ze sobą dyskutować.
Aha. Mhm. Mhm.
Każdy ma swój profil ze specjalizacją, opisami.
Już to widzę. Mhm. <laughs> Już widzę, jak to każdy, od razu seria domorosłych lekarzy.
No, pytanie właśnie, jak bardzo aktywni są ci lekarze tam w tej społeczności,
A pytanie, kto tam będzie bardziej aktywny, czy lekarze, czy ci fani właśnie takich serwisów typu Orgish, tam Rotten kropka com.
którzy się...
Gdzie też jest masa ciekawych przypadków, tylko nie polecam tego oglądać przy jedzeniu.
No ale... No tam jest półtora miliona zdjęć, <laughs> więc jak ktoś chce, to może popatrzeć.
No ale znaczy...
Mi się wydaje, że takie idee tych zamkniętych społeczności dla nisz są bardzo fajne, ale na ogół są pustki. W takich małych grupach często są pustki, no i...
No właśnie, no to jest, to jest, to jest jakby... No musi, musi to jakoś na siebie zarabiać, więc pytanie, czy to zarabia na siebie, czy to jest płatny serwis, czy nie?
Nie, bezpłatne.
A no właśnie, teraz pytanie, co, co dalej, nie? Jak to długo wytrzyma?
Co dalej, no?
To jest, to jest, to jest ważne pytanie mimo wszystko. Dobra, słuchajcie, ostatni, następny temat, także twój. Apple, jakiego nie znamy. Jakiego Apple nie znamy? Słucham.
No, nie znamy Apple, które nadchodzi.
To nadchodzi.
<laughs> Mamy nowe produkty, które zadziwi- dziwią osoby, które do tej pory korzystają z produktów Apple.
Hmm.
Chociażby iPhone sześć Plus i iPhone sześć to są urządzenia, które do tej pory się ich nie mogliśmy spodziewać po Apple.
No tak, no tak. No iPhone sześć mnie nie zdziwił, iPhone sześć Plus mnie zdziwił, w sensie tak. Znaczy ja się jakby nie, nie wierzyłem w tego iPhone'a, ale spodziewałem się, że Apple często robi rzeczy, które, w które ja nie wierzę.
No,
Tak ja nie wierzyłem, że proszę Państwa, nie wierzyłem w iPada, no ale w końcu się pojawił.
w iPada wcześniej. No ale jest Apple Pay, który tak właściwie dla nas jest tylko dodatkową funkcją, a w rzeczywistości może być bardzo ważnym biznesowo czynnikiem dla Apple.
No jest, z tego co widać w Stanach jest, jest bardzo, bardzo ważne.
No.
Zresztą polecam e, ostatni odcinek mojego podcastu Diabelskie Ustrojstwa, gdzie e, Miłosz Gromski z I N G Banku Śląskiego rozmawiał ze mną właśnie o Apple Pay i o tym, co to niesie. To naprawdę to jest super. Ale będzie samochód, czy nie? Też Apple, jakiego nie znamy.
No, ja nie wierzę w ten samochód, ale właśnie być może jednak coś jest na rzeczy.
Mm, no właśnie.
To się pojawiły informacje z bardzo poważnych źródeł.
No właśnie.
Naprawdę Wall Street Journal to nie jest jakiś pudelek, tylko jeśli pisze o takich informacjach, no to coś może się wydarzyć, zobaczymy generalnie, ale ja bym się po prostu nie dziwił temu, że Apple wchodzi w zupełnie nowe segmenty.
Mm, no tak. No tak. No, zobaczymy. Mm. Słuchajcie, kolejny wpis blogowy, tym razem znowu mój, dzisiaj prywatę straszną uskuteczniamy, mam wrażenie. Eee, Darkroom dla iPhone'a, bardzo ciekawa aplikacja dla fotografujących iPhone'ami. Czy nie, nie tylko nawet fotografujących iPhone'ami, bo to jest w zasadzie aplikacja do obróbki zdjęć takiej podstawowej, ale nie do, koniecznie do ich takiego upiększania. Co ona ma w sobie moim zdaniem świetnego, to krzywe, czyli możliwość edycji takich parametrów typu kolor, na ten jakby kontrast, nie w formie suwaczków, tylko w formie właśnie krzywych dla całego wspólnego kanału R G B, jak i dla poszczególnych kanałów, czyli dla czerwonego, zielonego i niebieskiego.
Sama nazwa ciemnia zobowiązuje.
Tak. I na podstawie tych własnych nastaw możemy stworzyć coś na kształt filtrów. Może nie, nie są to filtry koniecznie upiększające, takie, że tak powiem, dające po oczach, jak powiedzmy te w Instagramie czy, czy w tego typu aplikacjach. Jeżeli bawicie się w fotografii i czasami musicie obrobić jakieś zdjęcia na iPhone'ie czy coś, to, to Darkroom naprawdę jest fajnym, fajną propozycją, warto ten program spróbować. Co prawda on jest oferowany w systemie freemium, czyli sam program jest za darmo, ale wspomniane już krzywe, funkcje krzywych no, dokupujemy za chyba dwa dziewięćdziesiąt dziewięć euro. Moim zdaniem i tak warto. Ja sobie kupiłem i naprawdę jestem, jestem zadowolony. No i na koniec, słuchajcie, program, recenzja programu autorstwa Przemka Marczyńskiego, oczywiście recenzja autorstwa Przemka Marczyńskiego, a program nazywa się Records i jest taką bazą danych dla początkujących, jak ją Przemek nazwał. Jeżeli nie bawiliście się w baz danych, to Records pozwala Wam stworzyć szybciutko własną bazę danych na własne potrzeby, na przykład bazę danych filmów, książek, czegokolwiek.
Co tylko Wam przyjdzie do głowy. I do dwudziestego drugiego lutego trwa konkurs, w którym macie podać przykłady, jeśli się nie mylę, jak właśnie moglibyście wykorzystać taką bazę danych, a do wygrania jest pięć licencji na program Records. Także sprawdźcie na blogu wpis Przemka Marczyńskiego o bazie danych, o aplikacji do tworzenia baz danych Records. Słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, cześć.
Dzięki.